Nie tylko relaks i odprężenie, ale przede wszystkim aktywność fizyczna. Ruszyła akcja Zdrowa Mama organizowana przez Warszawski Instytut Zdrowia Kobiet oraz baseny przy Inflanckiej. Wioletta Długosz-Leończuk.
Porcja ruchu i endorfin. Rozluźnia, regeneruje, odstresowuje, polepsza kondycję. Akwaerobik cieszy się ogromnym powodzeniem. Są to zajęcia rozluźniające i wzmacniające. Przygotowują organizm do wyzwania, jakim jest poród.
Dbamy o formę mięśni dna miednicy, które bardzo ułatwiają ten naturalny poród.
Zajęcia w wodzie mają też za zadanie niwelować skutki nadmiernych kilogramów, takie jak obrzęki stóp czy dolegliwości bólowe w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Pozytywny wpływ odczuwa Kasia, która jest w 38. tygodniu ciąży.
Odkryłam to zajęcie jakieś półtora miesiąca temu, kiedy czułam, że potrzebuję urozmaicenia, bo bardzo lubię basen, ale już miałam trochę przesyt. Też bardzo się cieszę, że tu trafiłam do grupy z innymi mamami, bo tak zawsze raźniej.
Aktywność fizyczna jest bezcenna nie tylko dla przyszłych mam, ale również po urodzeniu dziecka. Frekwencja dopisuje. To akcja Zdrowa Mama organizowana przez Warszawski Instytut Zdrowia Kobiet oraz baseny przy Inflanckiej. Pacjentki mogą korzystać z zajęć sportowych w wodzie w każdy wtorek i czwartek o 11:30. W sierpniu krótka przerwa techniczna na 3 tygodnie i powrót we wrześniu.
Od września zwiększamy ilość grup w związku z bardzo dużym zainteresowaniem.
Ważnym elementem są też zajęcia na sali gimnastycznej.
5, 4, 3, oddychamy przy tym. 2, 1, leciutko odpuszczamy i powtórzymy jeszcze dwa razy. Zapraszamy serdecznie na zajęcia dla mam w ciąży, żeby zadbać o swoje samopoczucie i swoje zdrowie, a także zdrowie swojego dzidziusia.
Takie zajęcia mają działanie relaksujące, zmniejszają poziom stresu i lęków, ułatwiają zasypianie.